Do rentierstwa. Ta pierwsza droga czarna, już nie chciałem brzydko, ale to jest droga donikąd. Ci ludzie, którzy od was wynajmują te mieszkania, to są ludzie, którzy zawsze będą wynajmować mieszkania. Mało tego, bardzo dobrze wynajmują mieszkania. Nie ma co ich leczyć, niech nie kupują, niech nie kredytują, niech tego nie robią. Jeżeli chcecie zostać tymi inwestorami, zwłaszcza apel dla młodych osób, i moja porażka, mój błąd, że najwięcej pieniędzy straciłem na własnej działalności, na własnej firmie, na wiecznym rozwijaniu firmy. Reklamach, podatkach, pracownikach, infrastrukturze, wigiliach, wyjazdach, bzdurach. Gdybym w momencie, zresztą Wojtek mnie poznał na początku jako jakiś taki pistolet 10 lat temu, kiedy pięterko się kupowało między wyjazdem a wyjazdem, mogłem tych pięterek kupić więcej. Nie zrobiłem tego, bo nie byłem świadomy, że trzeba nauczyć się pieniądze z własnej pracy i z własnej działalności kumulować w nieruchomości. Czy to później będzie wam pracowało na 5% czy na 12%, zależy od szczęścia, od trafienia, od miasta, lokalizacji, ale ten diagramik, ten po prawej czerwony, jest dla mnie bardzo ważny. Oszczędzanie, inwestowanie. Z tego bierze się dalej później wydawanie. To jest w ogóle mój dzisiaj system. Dlaczego jestem szczęśliwszy niż moi bogatsi koledzy, którzy mają 100 milionów więcej? Dlatego, że mając przedsiębiorstwo, cały czas mielicie pieniądze, rotujecie pieniądze. Nawet osiągając jakąś dywidendę czy zyski, chcecie mieć drugie przedsiębiorstwo, dokupujecie fabrykę, masz 3 hotele, chcesz czwarty, infrastruktura cię przejada, kończy to zwykle zawałem albo brakiem czasu. Ponieważ nie miałem kolegów przez najbliższe 5 lat, jak się nudziłem, to moimi kolegami byli ludzie bogaci, często są nieszczęśliwi. Paręnaście mieszkanek i fajna robota lub fajna działalność wystarcza, żeby żyć sobie dobrze. Ten schemat jeszcze po to, że te rentierskie pieniądze pasywne, bo tu nie mówimy o rentierstwie i palmach, jachtach, Ferrari, bo mało kto z was dojdzie do Ferrari, zresztą nie ma sensu go kupować, można je wziąć za 5000 za dobę. Natomiast te 10, 20, 40 tysięcy miesięcznie czyni cuda. Stać was na dowolne auto, wycieczkę, stać was na to, żeby nie chodzić do pracy, stać was na to, żeby wybierać sobie pracę. Także ten diagram wart jest, uważam, jakiegoś zastanowienia dla siebie, dla swoich potrzeb. Przyjąłem zasadę, żeby połowę zysków, połowę zarobków inwestować dalej w nieruchomości. Zarabiacie 12 tysięcy, spróbujcie tą szósteczkę przykisić. Po roku macie 70 tysięcy na wkład własny. Nawet w Warszawie można kupić pierwsze mieszkanie przy wkładzie 10%. Banki są bardzo otwarte na współpracę, kredyty oprocentowane na poziomie 4,5%. Nazywałem to również dla moich potrzeb, bo przeszedłem tych prawie setkę nieruchomości. Inwestowanie na dźwignię długoterminowe to jest najbardziej prymitywna forma inwestowania kapitału w ogóle na świecie.
Może bardziej tu pasuje słowo prosta.
Prymitywna, Wojtek. To nie proste, to jest proste, to proste to jest życie. Tutaj trzeba wejść na gratkę.
Życie nie jest proste.
Jak ktoś na przykład mówi tak, Kuba nie ma mieszkań w Lublinie. Ja mówię, dobra, nie ma.
O, już się nie.
Odpalamy gratkę.
Nie ma mieszkań w Opolu. Wszystko jest w Opolu, tylko trzeba się pogodzić. Ja sam się z tym nie godzę, dlatego że sam troszeczkę Wojtek mi zniszczył rynek, ja sam sobie zniszczyłem rynek. Tak naprawdę nic nie zniszczyliśmy, tylko jest korekta cenowa. Te mieszkania były niedoszacowane. W 2013-2014 roku, kiedy odchodziłem na taką przerwę rentierską, mieszkanie w Łodzi kupowałem taniej niż motocykl turystyczny. Motocykl kosztował 86, mieszkanie 80 przy ulicy Tatrzańskiej, blok obok kupiłem drugie za 84. Więc kupiłem to metodą chyba kilkanaście. Natomiast dzisiaj to samo mieszkanie kosztuje 160, tu siedzi Maciek, który mi ostatnio je sprzedawał. Mało tego, tych mieszkań brakuje, więc jeżeli tu jesteśmy w takim gronie, jeżeli Wojtek robi tego typu spotkania, czy będzie kryzys, czy nie będzie, czy się pokłóci Trump z Putinem, czy się nie pokłóci, czy Tusk wróci, czy nie wróci, czy to spadnie o 10%, to ta wasza kawalerka, czy mieszkanie, czy tam lokal pod Biedronkę będzie stał przez najbliższe 100 lat. A Putinowie się tam, prawda, Putinują. Więc ja sobie myślę, że długoterminowość ma coś takiego, że to nic nie ma znaczenia. Ja mówię jako praktyk. Siedzimy gdzieś sobie właśnie z chłopakami na motorach w Portugalii. Siedzi 30 facetów, ja taki najmłodszy, w sumie jakieś dziecko. No i oni wszyscy zestresowani, ja piję to Porto i tak pytają, co ty, Kuba, robisz? Ja nic nie robię. Żona wystawia te faktury, ci najemcy tam mieszkają, śpią. Ja nie wiem, co tam robią. Raz na 2 lata tą umowę się przepisuje i chcę powiedzieć, że to działa. Myślę, że Wojtek po to mnie zaprosił, żeby powiedzieć, że to naprawdę działa. Fajnie się pisze książki. Dzisiaj jest więcej pisarzy chyba niż rentierów, ale ja nie mogę na przykład, ja wolę kupić mieszkanie niż książkę pisać.
Ale twoja pierwsza się już kończy.
To co?
Twoja pierwsza się już kończy.
Ja nie mogę tej książki, ja piszę tą książkę, to już od razu mam pomysł na drugą i na trzecią, wiesz. Później mówię, kto to będzie czytał, nie? Tak samo z tymi filmami, zrobiłem ten film.